Dobra. Proszę, żeby działało lepiej niż na zasi... Coś ty ryba powiedział? Nie no, ale muszę ci... No ale trzeba przyznać, Pepcio, bardzo dobry ten, bardzo dobrej jakości ten internet. Jak, jak, ten, jak ten internet działa tak kurna dobrze, chłopie. Na, a, na, siedzę se na tych wszystkich, na, na kreatywnym, sobie ćwiczę edycję na kreatywnym, nie laguję. Ale jest ten jeden moment dnia, w którym idę, w którym odpalam sobie Fortnite'a, to od razu już na, to od razu, a przepraszamy, akurat y, nam się wieża przewróciła, już internetu nie ma na następne dwadzieścia pięć miliardów godzin. O, a, dobra. Bomba klepata. Jak to? Mateusz ma wyższy level. A ja słuchajcie mnie w Fortnite chociaż dobrze, Mateusz? Napisz na czat, czy chociaż mnie w Fortnite dobrze słychać. Bo streama to mi tak laguje. Nie, szczerze chyba idziemy na... Idę robić jakiś Fortnite git, no to, no to dobra. Tylko szkoda, że w ogóle stream... A stream chociaż u ciebie leci, bo u mnie stream w ogóle w miejscu stoi. Napisz na czacie, chociaż czy streama widzisz. U mnie też. Ah, ten Fortnite Sigma co wchodzi i od razu wychodzi z Fortnite'a. Nie no, nie chce mi się już, tralalilila. Dobra, wie... Masz, masz może Among Usa, mister Ryba, bo chyba idę sobie w Among Usa grać i się poddaję na to gówno.
Mam. No to chyba idziemy na jeszcze. Dobra, wyłączam tego streama, bo nawet tak nie działa. Cały tydzień czekałem, żeby zrobić tego streama i po co? Po nic. Ja nie gra, ja nie grałem plus.